Kupię kołyskę mało przechodzoną. Wynajmę amanta na ślub przyjaciółki. Wymienię dziurawy garnek na bryczkę. Kto pisze te ogłoszenia? Szukacie Wiedźmina?
Kogoś, kto zabije potwora. Może być wiedźmin.
Co to za potwór?
Duży, zły, paskudny. W kanałach siedzi. Jak jesteś zainteresowany, to przyjdź do majątku Garin. Pytaj o Olgierda von Everec. To on wystawił to ogłoszenie.
Jedź, Płotka! Co? Przeszła ci ochota?
Podziwiajcie mnie, bracia! Czary! Umieram, będę żył znów! Podziwiam cię, bracie!
No dalej.
Śpiewajcie!
Dość tego.
Dalej, Płotka, dalej!
Coś mnie łapa świeżo, chyba dobitkiem.
Uuu.
Ataman rządzi, ataman radzi, ataman nigdy się nie zdradzi.
Na kaca, najlepsza kaszanki taca.
Ej ty! Nie znam cię! Czego chcesz?
Szukam Olgierda von Everec.
A, w środku jest.
Szukam Olgierda von Everec.
Nie ma tu takiego.
Kim wy właściwie jesteście?
A na kogo ci wyglądamy?
Na bandę rzezimieszków albo zgraje byłych żołdaków, którym się poszczęściło.
O, i tu się mylisz. Myśmy wszyscy szlacheckie syny.
I córki!
No więc dowiem się, kim jesteście?
Jesteśmy wolną kompanią redańską. Wołają na nas dzicy. Od dzika w herbie.
Powiedziano mi, że znajdę tu Olgierda von Everec.
Ktoś cię oszukał, bracie.
To może teraz dla odmiany ty mi pomożesz, bracie.
Coś mi się wydaje, że chyba mieliśmy inne matki.
Dobra, Angus, odpuść mu już. To ja jestem Olgierd. Mów, co cię sprowadza.
Nie, nie, to ja jestem Olgierd.
Ty? <laughs> W życiu! To ja jestem Olgierd.
Wesoło tu u was i chętnie bym się jeszcze pośmiał, ale czas mnie nagli.
Oho, robi się poważnie.
Chodzi o bestię z kanałów. Podobno Olgierd von Everec wystawił na nią zlecenie.
A, znaczy, że pewnie jesteś Wiedźminem. To wiele wyjaśnia.
Ta? A co na przykład?
Podobno wypruwają was z emocji. I to by się zgadzało, bo jesteś sztywny, jakbyś kij połknął.
<laughs> No dobra, mości Wiedźminie, koniec żartów. I tak wiele zniosłeś, jestem pod wrażeniem. Chodź, zaprowadzę cię do Olgierda. Jak cię zwą?
Geralt z Rivii.
Dam ci radę, Geralcie z Rivii. Jak już staniesz przed Olgierdem, mów tak, żeby go zaciekawić.
Ja mam go zaciekawiać? To on szuka kogoś, kto zabije bestię.
Kogoś, niekoniecznie ciebie. Więc jeśli chcesz tę robotę... Atamanie, masz gościa.
Wiesz, jakie rzeźby sprzedają się najlepiej? Posągi bożków, popiersia królów i akty. I proszę, co my tu mamy? Gołą babę. A ty co o niej myślisz?
Szczerze mówiąc, wolę twórczość Paxa Gernsta.
O, czyli szkoła kowirska. Studiowałeś w Oxenfurcie?
Nie, ale znam kogoś, kto studiował.
Ech, lubiłem kiedyś Botticellego. Jak nikt inny potrafił tchnąć życie w kawałek zimnego kamienia. Ale kiedy teraz na to patrzę, widzę tylko głaz o idealnych proporcjach, bez skazy, idealny do bólu.
Równie martwy i nudny, jak przydrożny kamyk. Od razu lepiej, a przynajmniej ciekawiej. Dobrze, a teraz porozmawiajmy o konkretach. Zejdźmy do mojej kompanii, przekąsimy coś.
Ataman Olgierd! Wiwat! Niech żyje!
Wiwat! Niech żyje!
Zejdź i napij się z nami!
No, to teraz nie mamy już wyjścia. Przynieś nam wina i coś do jedzenia.
Jest jakaś okazja, czy świętujecie bez powodu?
Zawsze jest jakaś okazja. Dziś mamy chrzciny.
Czyje?
Nowej szabelki imć Bohatyrowicza.
Mam już dla niej imię! Będzie się zwała Tradycja!
Powiesz mi coś więcej o tej bestii z kanałów?
Nie mam pojęcia, co to takiego, ale wiem, że zabija ludzi. Nie przejąłbym się tym zanadto, gdyby niedawno ofiarą nie padła moja kucharka. Nikt tak nie przyrządzał dziczyzny jak ona.
I po tę dziczyznę wysłałeś ją do kanałów?
Nie, pojechała na jakiś festyn, a przy okazji miała odwiedzić kuzynkę. Ta jej nagadała, że w oksenfurckich kanałach mieszka królewicz zaklęty w ropuchę. A wiadomo, jak to baby. Każda by chciała księcia, choćby miała za nim brodzić po kolana w gównie. Weska też chciała, więc poszła, ale już nie wróciła. Ponoć nie ona pierwsza zresztą. Hej, zostawcie ją! To tak się traktuje córkę dziedzica? Wybacz, o czym to mówiliśmy? A tak, o zleceniu. No więc jak? Zajmiesz się tym?
Pozbędę się bestii.
Zobaczymy. Jeśli zjawisz się tu z jej łbem, nagroda cię nie minie.
Hej ty, kocioczka!
Wołają mnie Geralt.
A ja cię będę wołała kocie oczka, co, zabronisz mi?
Przejdź do rzeczy.
Mam dla ciebie intratną ofertę, kocie oczka. Ktoś zabił mojego przyjaciela, nazywał się Clivert. Chcę, żebyś ustalił, kto za tym stoi i uciął mu łeb.
Jestem Wiedźminem. Nie przyjmuję zleceń na ludzi.
Ale mimo to czasem ich zabijasz, co?
Jak sobie zasłużą.
Nie myślisz, że morderca mojego przyjaciela sobie zasłużył, he? Przynajmniej mnie wysłuchaj. Clivert sprzedawał fistech. Nic wielkiego, lokalny handel. Parę dni temu pojechał po towar do Łukowca. I nie wrócił.
Byłaś tam? Widziałaś jego trupa na własne oczy?
Nie, Clivert był sukinsynem, ale słownym. Jeśli nie stawił się na spotkanie ze mną, to znaczy, że jest martwy. Znajdź drania, który za tym stał. Znajdź i zabij. Dobrze zapłacę.
Przemyślę to sobie.
Clivert miał bliznę na czole, podobną do twojej. Rozpoznasz po niej ciało.
Powiedziałem, że to sobie przemyślę.
Wiesz co, kocie oczka? Starczy, że raz spojrzę na faceta i wiem, z jakiej jest gliny. Zrobisz, o co proszę. Mogę się założyć. Znajdziesz mnie w Oxenfurcie, w Alchemii, karczmie przy rynku.